Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie w ten sobotni poranek. E, witam w szybkich pytaniach, szybkich odpowiedziach. E, już pracuję nad tym, żeby właśnie usprawnić ten system i żeby można było zadawać pytania przez Messenger po prostu. Dla niektórych będzie to zdecydowanym ułatwieniem. Będzie to przyspieszenie całego procesu e, zadawania pytania i odpowiadania na pytanie. Dobrze, zaczynamy. Zaczynamy sobie od pani numer dziesięć. Od pani numer dziesięć i są tutaj dwa pytanka, ale pani numer dziesięć również przesłała dla wszystkich widzów mojego kanału takie pytanie, jakie przesłanie ma dla mnie dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. I takie coś zrobimy sobie w odrębnym filmie na zasadzie wróżby wyboru. No i tam będziecie mogli sobie właśnie wybierać, które przesłanie będzie adekwatne dla Was, dla Waszej sytuacji. Będzie to wróżba wyboru. I właśnie tak zgodnie z tym, co Pani przesłała, dziękuję bardzo za przesłanie tego pytania. Będziemy tutaj sprawdzać po prostu w takim ogólnym filmie. Natomiast tutaj pytamy właśnie o Panią. Chwileczkę, bo coś mi tu wypadło. Co to jest za karta? Co to jest za magiczna... Uuu! Uhuhuhu. No, wypadła mi dwójka kielichów przy tasowaniu. Najpierw mi spadła na nogę, później ja się odsunęłam i spadła mi na ziemię. Dwójka kielichów, a pani tu pyta o, o jakieś tam romansowe rzeczy. Pierwsze pani pytanko, czy kolega z pracy ma ochotę na spotkanie ze mną? Czy ten kolega ma ochotę na spotkanie z panią? Czy on będzie miał tutaj ochotę na spotkanie z panią? Czy ma ochotę na spotkanie z panią? Czy ma ochotę na spotkanie z panią? Hmm. On to w ogóle tu jakiś ciężki okres miał ostatnio, może finansowo, a może tak po prostu emocjonalnie. Chciałby wyjść z tego trudnego okresu. Tak, no ma ochotę na spotkanie, żeby przełamać pewien impas rzeczywiście, bo to spotkanie może być dla niego też takim em, no, czymś pozytywnym w momencie, kiedy nie ma tutaj zbyt wielu takich pozytywnych rzeczy w życiu, albo po prostu jest też takim przełamaniem właśnie jakichś ciężkich energii, które były między państwem. I rzeczywiście obie strony chyba by tego chciały, żeby właśnie no, coś wreszcie tutaj przełamać, bo jakaś taka ciężka energia zawisła, tam dziesiątka mieczy była, jakieś niefajne myśli, tam był też ten sąd, czyli taka jakby chęć uwolnienia się już z tych czarnych myśli, z jakiegoś trudnego okresu. Może, może faktycznie poprzez to spotkanie da się tutaj coś zrobić, ale wygląda na to, że w tej trójce buław będzie miał ochotę na spotkanie.
Drugie pytanie, czy uda mi się szybko i e, korzystnie sprzedać mieszkanie? Pojęcie szybko jest pojęciem względnym, więc ja rozumiem szybko za czas najbliższy, czyli tak powiedzmy do trzech miesięcy, e, licząc od tego momentu, więc tak po prostu zapytajmy, e, czy w ciągu tych trzech miesięcy się Pani uda sprzedać mieszkanie i czy będzie to korzystne? Czy się uda w ciągu trzech najbliższych miesięcy i czy będzie to korzystne? Czy się uda w ciągu trzech najbliższych miesięcy i czy będzie to korzystne? Proszę zobaczyć, tu się powtarzają Pani karty. Ja myślę, że w ciągu trzech najbliższych miesięcy się jednak nie uda. Tu jest fajne takie ruszenie do przodu pełną parą, że chciałaby Pani faktycznie sprzedać, ale ta karta sądu tutaj na przyszłości mi pokazuje, że być może trzeba będzie spełnić jakieś formalne warunki, że to musi być na przykład jakieś, nie wiem, przysądzenie własności, czy jakieś sprawy sądowno, sądowo-notarialne trzeba będzie załatwić, czy w ogóle jakieś urzędowe sprawy tu mogą stanąć na przeszkodzie, bo chęci są, działanie jakieś podjęte by było, ale proszę zobaczyć, no tu siódemka monet mówi o dłuższym okresie, tak powiedziałabym sześć siedem miesięcy, dziesiątka mieczy, że to jednak będzie trochę dłużej trwało, to będzie trudno zakończyć po prostu. No i tu jest dwójka mieczy, to ta karta jako wynik, jako rezultat pokazuje po prostu brak decyzji. Czyli tutaj ani, ani w te, ani we w te, jak to się mówi. Jesteśmy po środku, czyli no w najbliższym czasie na pewno się tego nie uda zrobić. Ehm, najbliższy czas rozumiem jako trzy miesiące. Widzę tutaj okres po prostu dłuższy i to może wynikać właśnie z jakichś takich formalnych rzeczy, że coś tam trzeba będzie po prostu pozałatwiać, jakieś organy mogą działać e, opieszale, no i w efekcie trochę się to może niestety wydłużyć. Dobrze, teraz pani numer jedenaście i pani tutaj pyta o pana również. Nie będziemy oczywiście podawać jego danych, pani wie, o kogo pani pyta. Czy to prawda, że on się ożenił? Czy to prawda, że się ożenił ten pan? Czy to prawda, że się ożenił? No, ciekawe pytanie. Czy prawdą jest, że się ożenił? Czy to jest prawda, <laughs> że się ożenił? Czy ożenił się? Wszedł na pewno w coś nowego, więc jakiś nowy związek nam się tutaj pokazuje. Faktycznie może dziecko nawet w jego przypadku. Nie widzę tutaj ślubu, nie, wręcz przeciwnie, bo tu jest jakaś królowa mieczy, on by może i chciał coś z jakąś kobietą robić, ona taka jakby oporna, nie za bardzo. Ten as mieczy też może pokazywać, że coś tam się między nimi zaczęło, ale zostało to ucięte, albo się kłócą, albo gdzieś tam właśnie jakieś negatywne energie się pomiędzy nich wkradły. Tutaj tak wygląda, jak on by był chętny właśnie do czegoś nowego, a kobieta nie za bardzo. On też mógłby pragnąć mieć dziecko, a ta pani w Królowej Mieczy tak też właśnie albo z przyczyn zdrowotnych by nie mogła mieć dziecka, albo by nie chciała po prostu być matką. I tutaj na tym gruncie też mogą być tarcia, no ale to są już, że tak powiem, sprawy osób trzecich i my absolutnie nie będziemy w to wchodzili. To, to już jest ich sprawa. Natomiast no, pytała Pani stricte, czy się ożenił, no więc tutaj myślę, że się nie ożenił. Żadne karty takie typowo ślubne mi się nie pokazują. No i drugie pytanie o tego samego pana, czy on jeszcze coś do mnie czuje? Czy on jeszcze coś do pani czuje? Czy ten pan jeszcze coś do pani czuje? Czy są jeszcze jakieś jego uczucia do pani? Czy on jeszcze coś do pani czuje? Energetycznie czuje <laughs> bardzo mocne przyciąganie do pani, duchowe, takie energetyczne. On tu próbuje to jakoś przefiltrować przez swój taki rozum. Próbuje to brać umysłem, ale do końca nie wie, o co tutaj chodzi. Też no, jest jakby takim potrzasku, nie do końca wie, co tutaj zrobić z tym fantem. Powiem tak, mnie się tutaj pokazuje coś takiego, że go ciągnie do pani. Niekoniecznie, że jakieś wielkie, wielkie uczucie z jego strony, tylko bardziej na, na ten moment jest jakieś takie przyciąganie, może pożądanie, coś, czemu on się nie umie oprzeć, ale z drugiej strony też nie potrafi nic z tym zrobić. On jakby ma związane ręce. On tutaj um, tkwi w jakimś takim poczuciu bycia w klatce. Jeżeli pani oczekuje, że coś w kierunku pani zrobi, to w piątce mieczy no niestety nie bardzo, ponieważ on ma takie przeświadczenie, że ta sprawa jest już przegrana, że tutaj właściwie to już nie ma co zrobić, że to już jest koniec w tej sprawie, że, że po prostu no, mleko się rozlało. Nie ma takiej u niego jakby wiary, nadziei w to, że coś można tutaj jeszcze w tej sytuacji naprawić. Nie wiem, co się tam między państwem podziało, no ale nie ma takiej wiary u niego w to, że cokolwiek tutaj można zmienić. Dziękuję Paniom bardzo serdecznie za uwagę. Pozdrawiam gorąco. Do zobaczenia, do usłyszenia.